W muzyce, a dokładnie w słuchaniu muzyki, można dostrzec bardzo wyraźny trend. Rynek urządzeń audio dzieli się na audiofili, dla których najważniejsza jest jakość, i na konsumentów, którzy największą uwagę zwracają na wygodę słuchania. Właśnie dla tych drugich skierowana jest marka Ultimate Ears od Logitech, która po zdobyciu bardzo dużego uznania na rynkach zachodnich i amerykańskim wprowadza do Polski swoje produkty, czyli linię bezprzewodowych głośników. Poprosiliśmy Franka Marteau z Ultimate Ears, żeby w trzech słowach opisał tą markę.
Bring music to life, I would say 360 sound and outdoor, because it's how we try to transform the music from in-home music to outdoor music. So everything is with this vision of we want to really follow the consumer wherever, whenever. And it means that our product, they have a 360 sound, so everyone around the table can really hear the same sound. Our product, they are totally indestructible, so shockproof. You can drop the product, it's still working. Our product, they are totally waterproof, IPX7, so you can really swim under the water, 30 minutes. And the good news is that also, in terms of design, we have really special fabric, and even a dog can carry it in his mouth, it will continue to work. And the beauty is that we want to make music social, so people can connect multiple speakers together, and then they can really create a different experience. And I think this is really the essence of Ultimate Ears.
Na sklepowych półkach w naszym kraju pojawią się trzy produkty Ultimate Ears, każdy w innym przedziale cenowym. Model wonderboom to najmniejszy, a dzięki temu najbardziej przenośny głośnik. Jednak wcale nie oznacza to, że znacząco odbiega jakością dźwięku od drugiego, średniego co do wielkości głośnika Boom 2. Dla osób na serio zainteresowanych genialnym i przenośnym dźwiękiem jest głośnik megaboom, który oprócz lepszej jakości dźwięku i zdecydowanie większej baterii oferuje kilka dodatkowych funkcji, jak m.in. wbudowany equalizer. Tak jak wspomniał Frank, wszystkie głośniki są odporne na upadki i wodę, odtwarzają dźwięk w 360 stopniach i oferują bardzo ciekawą funkcję łączenia kilku głośników w jeden zsynchronizowany system audio. Na spotkaniu zorganizowanym na premierę urządzeń w Polsce w pomieszczeniu było ponad 30 połączonych głośników i trzeba przyznać, że robiło to całkiem spore wrażenie. Nie można również pominąć kwestii estetycznych, bo oprócz tego, że głośniki świetnie grają, to również bardzo dobrze wyglądają. Mi do gustu szczególnie przypadły modele z abstrakcyjnymi wzorkami na obudowie. Głośniki już teraz dostępne są do kupienia w sklepach i ich ceny rozpoczynają się od 400 zł za wonderboom, 600 zł za Boom 2, aż do 1000 zł za megaboom. Jeżeli zainteresowały Was głośniki Ultimate Ears, zostawcie lajka poniżej, a my będziemy pilnie obserwowali poczynania marki na naszym rynku.